Apokalipsa dzień po dniu. Kościół Braterskiej Miłości. Oto sprawię, że ci z synagogi szatana, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, lecz kłamią, oto sprawię, że będą musieli przyjść i pokłonić się Tobie do nóg i poznają, że ja Ciebie umiłowałem. Apokalipsa, rozdział trzeci, wiersz dziewiąty. Światowy rekord Guinnessa najpłodniejszej matki należy do żony rosyjskiego chłopa, która szesnaście razy urodziła bliźnięta, siedem razy trojaczki i cztery razy czworaczki. W sumie sześćdziesiąt dziewięć dzieci. To naprawdę sporo braterskiej miłości. Nazwa szóstego zboru, Filadelfia, oznacza w języku greckim braterską miłość. Apostoł Jan napisał: Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy się wzajemnie miłować. Pierwszy Jana cztery jedenaście. Tego właśnie doświadczyli wierzący w reprezentowanym przez ten zbór okresie historii. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku przez chrześcijaństwo przetoczyło się wiele potężnych reform. Osobiste i praktyczne zrozumienie miłości Chrystusa skłoniło wierzących do gorliwego wskazywania wszystkim otwartych drzwi zbawienia. Apokalipsa trzy osiem. Bracia i siostry z tamtego czasu byli mocno atakowani i wyrzucani z innych wspólnot religijnych. Byli wyśmiewani i wyszydzani przez tych, którzy twierdzili, że są prawdziwymi chrześcijanami, ale odrzucili przesłanie adwentowe i okazali się sprzymierzeńcami szatana. Fascynujące jest to, że w listach do zborów w Smyrnie i w Filadelfii, jedynych zborów, które nie otrzymały żadnej nagany, Jezus określił tych, którzy należą do synagogi szatana, jako znanych przeciwników. Zobacz Apokalipsa dwa dziewięć. Być może nie pomyślałbyś o szatanie jako o przywódcy Kościoła, ale Pismo Święte wyjaśnia, że pragnął on być czczony, być podobny do Najwyższego. Izajasz czternaście czternaście. Tę jego wspólnotę trafnie określono synagogą oszustwa, bo on jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Jan osiem czterdzieści cztery. Ci, którzy podają się za chrześcijan, ale nie postępują zgodnie ze słowem Chrystusa, należą do kościoła diabła. Twierdzą, że pod względem duchowym są Żydami, ale w rzeczywistości kłamią i są jedynie miernymi podróbkami. Jezus przepowiedział ich koniec. Pismo Święte głosi, że przy końcu czasów na imię Jezusa będzie zginało się wszelkie kolano istot, które są w niebie, na ziemi i pod ziemią. Filipian dwa dziesięć.
Nawet ci, którzy zbuntowali się przeciwko prawdzie, ostatecznie przyznają, że Chrystus jest godny czci. Jezus nie powiedział, że Jego naśladowcy będą tymi, którzy dostąpią czci, ale raczej, że zostaną usprawiedliwieni z powodu swojej wierności. Pomódl się ze mną. Panie Boże, napełnij moje serce miłością do Ciebie, abym zarówno dla moich braci, jak i dla moich wrogów mógł być świadkiem Twojej niezachwianej miłości. Do dalszego studiowania. Ewangelia Jana, rozdział trzynasty, wiersz trzydziesty piąty. Dzieje Apostolskie, rozdział drugi, wiersz czterdziesty szósty. Drugi list do Koryntian, rozdział piąty, wiersze czternasty i piętnasty.